Dzień dobry widzowie. Jestem już po turnieju Grenke Chess Open 2024 i przyszedł czas już na spokojnie z domu zrobić analizę z 8 i z 9 rundy. Z tych rund, w których nie zdążyłem na miejscu, bo już nie miałem hotelu, żeby nagrać. Zobaczmy, jak to było. Pierwsza z tych partii była to partia poranna, czyli partia z przygotowaniem. Dlatego, że na poranną dało się przygotować, dlatego że nie wiem, kojarzenia były 21 z hakiem, a runda była o 9, więc teoretycznie dało się przygotować, parę godzin można było poświęcić. I przygotowałem się. W partii poszło E4, C6, koń F3, D5, koń C3, więc wariant, znaczy to pierwsze wyprowadzenie figur, które daje bardzo dużo możliwości. Tu czarnym ma kilka opcji. Może grać przez G6, może grać przez koniec G4, może to bić. Nie wiem, czy koń F6, koń F6 jest słabszy. 6 to tu, tak to tu, tak to chyba. To jest chyba ten wariant, tu jest biały lepszy. Jakoś tak to idzie. Tak dziwnie się wraca wszystkimi figurami i nagle są problemy, bo ten skoczek nie ma gdzie iść i grozi F, grozi D4, F3. Chyba tak było. No tak kojarzę, że tak było. Więc koń F6 słabszy. Ale on wybrał bicie. Czyli wybrał taki wariant, który jeszcze nie mówi, czy chce grać na spokojną grę, czy nie, ale już jest tak, że albo będzie bardzo spokojnie, albo będą kompletne dymy. W partii bicie koń F6, hetman E2. Tu oczywiście jest ta pułapeczka, taka mała pułapka na internet, że po tym jest mat w jednym. Jakby ktoś to grał na internecie, można w ten sposób, ale na żywo wiadomo, że nikt się na to nie złapie. Najlepsze jest bicie i to widzę, że naprawdę jest najlepsze. Prawie, że jeden grywalny ruch. Goniec F5 jeszcze grają, goniec G4, ale no bicie jest najlepsze. Bicie i teraz hetman D5. Głównie się przygotowywałem na to, hetman D5 nie sprawdziłem wcale. Dlatego, że on miał kilka partii koń D7. Wydaje mi się, że miał tu jeszcze jakąś partię. W momencie jakieś A6 tam było. On mi coś mówił o partii. Ja tej partii nie widziałem, ale gdzieś tu koń A6 w Caro-Kannie grał. W tej pozycji tak i hetman D5. I teraz tak. Te hetmany się praktycznie wymienią na 99%, dlatego że on mnie tego zmusi. Tylko że ja nie chcę mu wymieniać tak i poprawić strukturę pionkową. Teraz i skoczek łatwiej wyjdzie do gry i on ma większą kontrolę nad centrum. Też trochę przestrzeni zyskał. To ja, jeżeli już mamy wymienić, to na moich warunkach. Tak się gra ten debiut. Hetman H4, hetman G4, goniec E2. Czyli patrzcie, on sobie chodzi hetmanem, a ja w tym czasie wyprowadziłem gońca. Ja też musiałem stracić tempo na ten ruch, no ale goniec jest wyprowadzony. Teraz hetman G4, czyli on mnie już zmusił do wymiany hetmanów. Nie mam żadnego pola, żeby uciec. Hetman niestety zostanie stracony za hetmana przeciwnika. Dalej. Nie biję tego, chociaż można by to zbić. I ta pozycja też nie jest jakoś dużo gorsza od tej, co była w partii. Na przykład teraz jak patrzę. Również tak można grać, chociaż patrząc po wynikach było 5 partii, 3 razy wygrały czarne, 2 remisy. Nie wiem, ale komputer podaje, że można. Zamiast tego ci, którzy wiedzą jak grać, grają hetman G3.
Hetman G3 daje duże szanse na jakąś taką przynajmniej przyjemną presję w tej pozycji, dlatego że głównym wariantem jest tak, tak i goniec F5. Teraz po goniec F5 znowu trzeba znać jeden w sumie fajny ruch, B3. Znałem, to jeszcze wiedziałem. Po biciu jest D3, goniec nie wychodzi, po prostu król sobie go zbija. Bić nie można. I też dlatego B3 jest dobre, bo to... Dlaczego B3, a nie na przykład D3, bo też wtedy bicia nie ma. Chodzi o to, że ja chcę i tak gońca wyprowadzić tutaj i zrobić długą roszadę. Jeżeli moim planem jest tak, tak i tak i mogę to zrobić bez straty tempa D3, no to po co grać D3? Mam tempo więcej w rozwoju. Czyli z tego powodu B3. Koń D7, goniec B2, H6. Po prostu robi miejsce dla gońca, żeby kiedyś go nie stracić po takich, takich ruchach, czy bardziej takich ruchach. Goniec G6, nie wiem, i bicie. Po prostu, żeby parę gońców nie oddawać. Gra H6, żeby zawsze było miejsce na H7. W partii roszada i E6. Teraz kluczowa pozycja. Powinienem teraz pamiętać, że to, co ja chcę zrobić, to jest grać przez pionkami na skrzydle królewskim do przodu. Tu nie chcę za bardzo nic ruszać z tej strony, tylko można zagrać przez wieża z D na E1, tutaj grali z tego. Były takie partie. I później przygotować sobie właśnie skoczek H4 i jazdę pionkami. To jest jedyny plan jazda tymi pionkami, gdzie biały stoją lepiej. Niestety tego nie pamiętałem. Skoro 20 minut myślałem, nie wymyśliłem. 15 minut, 17 minut. Zagrałem skoczek E5, to jest propozycja remisu tak naprawdę. No bo jest bicie, bicie, szach, zmiana wszystkiego, no i ta pozycja równa. To jest całkowicie równa pozycja, gdzie na tym poziomie można to jeszcze czasami wygrać, przegrać jednym i drugim kolorem. Ale czekała nas jeszcze jedna runda i uznałem, że sobie odpocznę przed tą jedną rundą. Chociaż zgodnie z tym, co macie w tytule, to niestety były dwie wrzutki. To była jedna z tych wrzutek, szybka wrzutka potem. W ruchach, chociaż to wiadomo, no pozycja już jest, nie jest taki remis, że po prostu jest pozycja bardzo do gry i rzucam remis, tylko no uprościło wszystko niestety, bo zapomniałem tej idei. Jakbym pamiętał tą ideę, to bym to zagrał. Oczywiście, żebym grał lepszą pozycję, ale nie pamiętałem idei. I po prostu taka decyzja, decyzja chwili. I remisik w ten sposób. No i druga partia. Grałem z moim byłym kolegą klubowym, no bo już teraz na razie nie jestem w klubie, przynajmniej w drużynie Frytka Mistka w Czechach. A to jest junior, 18 lat. 2436, mistrz międzynarodowy, więc no coś gra. I zagrał mi D4. Konie F6, C4, E6. Jeszcze nie zdradzam, co chcę grać. Może będę chciał warianty z gońcem B5, B4, może przez D5, może przez C5, może przez B6. Masa opcji. Tu jest jeszcze dużo, dużo do mieszania czarnymi. I skoro białe wiedzą, że ja chcę mieszać, to grają G3, żeby trochę tych opcji odciąć. To teraz B6 nie jest taki dobry.
Już hetmańskiej dyska odpada. Jego spryt G3, ale z drugiej strony G3 jest słabszy na Benoniego. Więc teraz jeżeli zagra D5, to mam lepszą wersję Benoniego. Tu jeszcze muszę wam powiedzieć, że jest taki wariant jak goniec G2. Koń F3, koń F3 najpierw. Koń F3. Jeżeli teraz bicie, to w tym momencie się gra skoczek D4, D5. Jak teraz zagra goniec G2, to jest E5, skoczek wraca albo na F3, albo na B3, D4. Nie można bić oczywiście na tym motywie bardzo znanym, że szach i bicie skoczka. Ta pozycja jest koło dynamicznie równej. Tak mi się wydaje, z tego co pamiętam, jak to analizowaliśmy i z trenerem, później sam patrzyłem. Bardzo często to grają na wyższym poziomie, dlatego że jak ktoś tak właśnie miesza, że sobie zagra G3, to po C5 nie chce wchodzić w D5, dlatego że ten Benoni jest dziwny. To się gra tak bardzo nieprzyjemnie. Oboma kolorami zresztą. Dlatego jak ktoś próbuje grać przez G3, dostaje C5, to często jednak no dobra, zagramy spokojnie, skoczek F3. Tamte pozycje są takie bardziej pod kontrolą białych jednak. Są równe, ale pod kontrolą białych na tyle, że jak biały tam chce równą, raczej zremisuje. A po D5 już nie, po D5 to jest jazda. I też jest równa mniej więcej, ale już jest tak, że czarne mogą grać spokojnie na wygraną. Także D5 bicie, bicie poszło w ten sposób, wyprowadziliśmy figury. Tu za bardzo nie mieliśmy wyboru, po wyprowadzeniu figur. No i tu wrzuciłem remis. I no wiecie widzowie, no. Dwa remisy zrobić. Skończyłem turniej na 6. Dzięki, że byliście i do następnego. A tak na serio, oczywiście żartuję, przeciwnik mi nie przyjął tego remisu. Zagrał roszadę. Po roszadzie wieża E8, goniec F4 i w tym momencie pamiętałem, że po goniec F4 są warianty z koniem H5, nie pamiętam w którym momencie. Bo kiedyś grałem to w partiach towarzyskich i właśnie dostałem taki koń H5 i myślę, kurczę, książka mi podawała ten ruch, tego nie było w książce. Jakaś taka nowa, fajna idea, nowa na wtedy, parę lat temu. No i zagrałem od razu, bo nie wiedziałem, czy to od razu, czy nie. Zagrałem od razu, poszło goniec G5, hetman B6. Tu miałem jeszcze do wyboru hetman C7. Hetman D7 komputer podaje, że też, żeby dojść do B5. Nie pomyślałem wcale. W ogóle nie myślałem, że tu mogę zagrać, to może być dobre. Tak, nie wiem. Nie przyszło mi to do głowy. Zamiast tego hetman B6, hetman C1 i skoczek D7. Skoczek D7 dlatego, że widziałem, że jego ideą jest to. Że on teraz chce, nie zagrał hetman D2, taki bardziej naturalny ruch, tylko hetman tutaj. Pójdę. Którą swoją drogą mógł teraz zastosować. Ten ruch teraz jest możliwy. To jest dziwne, ale po hetman B2 jest ten skoczek tutaj. I ten skoczek. Pomimo tego ta pozycja jest ok dla białych. Idzie tak, tak i to by się wydawało, no dobra, to wieża B3. Nie, teraz tak. Mam całą figurę więcej, ta pozycja jest przegrana. Nie mam ruchu, zupełnie nie mam żadnego ruchu.
Jak, nie wiem, odejdę wieżą, no to jest ruch goniec E7 i też ta wieża jest stracona. I wszystkie jego figury grają, pionek D jest bardzo mocny, centrum zajęte, moje figury zostały w bazie, niestety. Więc po skoczku D2 bym musiał zacząć myśleć i pewnie bym zagrał H6, bo to była moja druga idea po tym skoku. Teraz to jest słaby ruch, bo jest tak. Tak mam dwie figury. Dalej to nie jest taka jasna według kompa, bo komp po tym ruchu jakoś ratuje. Tam przewaga jest czarnych, ale wystarczająca biały się obronił w ten sposób. Znaczy niewystarczająca do pełnego punktu jeszcze. Dalej by trzeba było walczyć. Także koń C4 by nie było, ale byłoby goniec E3. Po końcu E3 na przykład jakiś taki ruch rozwojowy. No i pewnie biały dalej. Troszkę przyjemniejsze, ale gramy w szachy. Nic wielkiego. To można było zrobić. Zamiast tego poszło tak. Koń D7 i teraz jeszcze wtrącił A4, A6, które wydaje mi się, że jak komuś pomaga, to mi. I skoczek D2. Po prostu skoczek przychodzi tutaj. Którą ideę widziałem od razu, jak zagrał tak, no bo to jest oczywiste, że skoro nie zagrał tutaj, to chcę tego przerzucić. I przygotowałem po tym skoczku D7 skoczek E5. Byłem prawie pewny swoich wariantów, no ale wiecie, no, w takim zmęczeniu i jeszcze przy tym, że ja nie jestem na ten moment potężnym arcymistrzem, więc arcymistrzem, a co dopiero potężnym, więc nie widzę dużo rzeczy. Dużo rzeczy jeszcze zdarza mi się przeaczać. Więc w miarę byłem pewny tego, co policzyłem, ale nie do końca. Chodzi mi głównie o ten wariant, bo jak chciałby to przygotować, to powinien zagrać H3. Żeby teraz zagrać taki ruch. I po H3 mam lekki problem, chociaż po H6 wydawało mi się, że jest ok. On podaje, że jest taki ruch. No i tu ja bym się nie spodziewał, że tu mogę mieć problem. C7. Ale według komputera tu jest po skoczku C4 przewaga białych. Dlatego, że teraz jest problem z tym skoczkiem. Z tym pionkiem. Jest tak i teraz skoczek E4. Koniec F8, no widzicie, to moje figury tak stanęły, że nie mam za bardzo jak wyprowadzić. I teraz po ruchu F5 komp podaje przewagę ze strony białych. Tak, G3. I widać, że jest nieprzyjemnie, że to pionki są już słabe. Pionka wziąłem, no ale odsłoniłem króla. Więc mógł tak zagrać, ale tak nie zagrał. Zamiast tego zagrał od razu F4, co mi się wydawało już podejrzane trochę, dlatego że jest duża szansa, że on się nie wyrobi z ruchem E4, żeby całkowicie centrum zająć. Jeżeli się nie wyrobi, to ta wieża jeszcze będzie wchodziła, co jest bardzo istotne w atakach w tej pozycji. Poszło skoczek G4, czyli skoczek już tak, atakuje gdzieś tutaj, różne wejścia mogą być. Goniec się teraz otworzył na diagonale. Przy okazji F4 osłabiło te pola wejścia tutaj i łatwo będzie tutaj atakować. Po F4 też pionek na G3 często wisi, więc nie ma ruchu H3, dlatego że pionek na G3 jest do zbicia skoczkiem. Więc wszystko się posłabiało, ale on liczył na dynamikę w tej pozycji. To nie jest tak, że on zagrał F4, o kompletnie głupie. On wiedział, co robi. Po prostu liczył to, to i to, dał mu przewagę.
Tak nie było. Ta pozycja jest dalej równa, a nawet jest przyjemniejsza do gry ze strony czarnych, po ruchu takim. Można jeszcze wtrącić szacha, tutaj i zagrać to samo, ale ten ruch jest wystarczający. I teraz tak. Podczas partii myślałem, że to jest najlepszy ruch. To poszło w partii. Tak, tak, tak i goniec D4. Ale do tego przejdziemy za chwilę. W partii poszło zamiast, znaczy mogło pójść coś takiego. I wydaje się to kompletnie głupie, no przecież bije tutaj i jest wjazd na króla. Jak zagra teraz tak, w ogóle to już jest wygrana. Wiecie, zepsuje mi strukturę, wszystko spoko, wygrana. Po tym ruchu teraz gram sobie po prostu koniec D4. Tutaj, jadę wieżę tutaj. Nie ma skoczka na D6, więc mogę tak zagrać. Mam wygraną. Ale korzystając z tego, że skoczek jeszcze tutaj stoi, można było wtrącić taki ruch. Znowu mogę dać szacha, król tu. I teraz nie mam tego ruchu wieżą, no bo skoczek pilnuje tego pola. Muszę uciekać wieżą tu. Po tym ruchu jest tak, tak. Goniec H4, żeby móc zagrać H3. Taki dziwny ruch, prawda? Tak, goniec stoi, oj. Kliknąłem sobie w ten. Pokażę wam. Zlikowałem to, czego się uczyłem. Sigma male debiutu, tak, bardzo mądrze. I goniec H4 po to, żeby bronić tego pionka. I po to, żeby zagrać H3 wtedy. Więc to daje remis z jakiegoś powodu. Pamiętam, jest tak, tak. Jeżeli teraz zagra hetman, a mój ruch, jeżeli F1, to jest chyba forsowanie. Nie może gońcem, bo skoczek F2 leci hetman, a jeżeli tak, to muszę tak. Jeżeli tego nie zrobię, to jak widzicie, te skoczki teraz mało robią, bo jak ruch H3 już nie mam tego wiecznego szacha, więc muszę w ten sposób to wykorzystać. A nagle tak, jego skoczek stoi super na C4, pionek bardzo mocny, goniec zaraz się rozegra i jest słabo. Ale ratuje mnie to, że jest ten remis, więc okay. Mógł tak zagrać. Tu byśmy pewnie zremisowali, ale zamiast tego zagrał tak. Bicie, bicie. Teraz mam parę opcji, ale najbardziej podoba mi się opcja skoczek E3, goniec D4. Nie wiedziałem, co zagrać, czy jedno, czy drugie. Chwilę się zastanowiłem, najpierw dałem szacha. Myślałem, że wolę przegonić tego króla od razu. Król poszedł tu i skoczek E3. To jest jedyny ruch, który jeszcze zostawia przy życiu białe. Czy jeszcze jest ruch D6, po którym hetman D7 mam ogromną przewagę, ale według kompa jeszcze nie wygraną. Taki ruch gram sobie wtedy G3. W wariancie akurat. G3 podaje kompa. Też jest koło wygranej, ale jeszcze nie ma wygranej. Jest przewaga po prostu. Dobra, także tak mógł zagrać D6, ale ratuje całkowicie to. Ratuje w taki ciekawy sposób, bo potem myślałem, że mam taki ruch, że od razu wygrywam. Jest ruch F5. Nie mogę bić hetmanem, tylko że jest goniec E3. Goniec E3. Która więcej. A jeżeli zamiast tego zbiję wieżą tutaj, to był jakiś dziwny ruch. Goniec D4 chyba. Jeżeli biję wieżą, to jest G4, bo hetman C5, ale G4 wystarczające. A jeżeli biję to pionkiem, to jest chyba z tego, co analizowałem już. Tylko po to, żeby Jest G2 jest też spoko. Po prostu to ja tutaj stoję gorzej po prostu. Powymieniało się nie to, co miało się powymieniać. Po F5 zamiast tego muszę zbić na F1 albo na F5. Mogę zbić na F1, tak, i F5. Ta pozycja jest lepsza dla czarnych, ale jeszcze nie jest wygrana. Ja już myślałem, że mam wygraną, ale jeszcze była ta opcja gońca F3. Że on zamiast tego zagrał przegrywający wieżę D1, do końca partii nie wypuściłem przewagi. W partii hetman D7, hetman chce wejść na G4. Znaczy na początku najpierw chcę zbić tego gońca. Nie mogłem tego gońca zbić od razu, no bo wieża D1 to była pułapka, żeby zagrać tak. Jak zbiję, to wiadomo, hetman leci, a jak nie zbije, to wisi skoczek. No pewnie jakoś trzeba uciekać skoczkiem albo ze hetmanem, żeby po prostu coś się działo i tam jest remis. Tam są po prostu warianty, gdzie białe wychodzą, a czarne często dają jakiegoś wiecznego szacha. Tego typu rzeczy. Tak nie poszło, poszło hetman D7, wieża D4, no i bicie pionkiem. Zauważcie teraz, mam jakoś za pionka, jakoś więcej za pionka. Przy okazji wisi znowu ten motyw. Przeżył takie gwiazdy, no kompletnie wygrana pozycja. W partii koń C5, czyli jeszcze wprowadził mi hetmana na G4. Po końcu F3 możecie zatrzymać i spróbować znaleźć najlepszy ruch dla czarnego. Ok, jak ktoś zatrzymał i już wrócił, no to najlepszym ruchem jest skoczek G3. Po którym tak, jeżeli zbije, to jest prosta wygrana, którą zaraz pokażę, bo to było w partii, ale jeżeli tak zagra, to trzeba zbić na E2, zagrać tutaj. Teraz tak, wisi hetman, ale wisi też na hetman. H3 jest wygrywającym ruchem. Jest parę wygrywających ruchów, ale hetman H3 jest takie wydaje mi się, najprostsze. Chociaż komp podaje tak, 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 tak i już to też jest kompletnie wygrana. Można było i tak zrobić. Ja to chciałem inaczej zakończyć, ale można było w ten sposób. Tak i tutaj D3 podaję, D3, D2. Nie widziałem D3, D3 jest wystarczające. A to, co ja chciałem zrobić, to zagrać hetman H3. Hetman H3 to jest po prostu taki bardziej na matowanie ruch. Wydawało mi się, że powinien być mat, no bo wszystkie moje figury tu już wjechały. Dwa skoczki na królu i jeszcze hetman. Co on nie zrobi, to jest po prostu źle. Jak zagra jakiś hetman tutaj, no to sobie mogę zagrać nawet tak, żeby zbić gońca. Nic mi tu nie grozi. Zbiję tego skoczka gońcem, to biję tak. Teraz go naprawdę już będę matował, bo wszystkie figury są na królu. F na G5 i tu, no nie wiem, zobaczmy kompowe ruchy, bo tu jest tak dużo opcji, że aż ciężko jest wybrać którąś. Koń D5. Groziło to. Teraz chcę iść tutaj. Kompletnie wygrana. Więc tak, wygrałem. Ale nie wiem, czy to jeszcze mieliśmy zobaczyć, chyba nie. Te opcje wygrywania. Tak, tak, szach. Tutaj. Chcę zagrać tutaj, ale lepiej jest najpierw zbić tego pionka. Mogę sobie jeszcze zbić tego pionka i jakbym teraz zagrał tu, to po biciu nie mogę tego odbić z szachem. Bo król stoi tu. Jak teraz to zbiję, to mam jakiś hetman G1 i tu jeszcze byśmy grali. Pewnie i tak bym wygrał, ale byśmy jeszcze grali. Ja zamiast tego mogę dać najpierw szacha.
Najpierw szacha. Ta sama idea, tylko że odbijam to z szachem. On oczywiście musi to zbić, bo jak tego nie zbije, a nie, nie może tego zbić. Jak przegrywa. Nic tu już nie może zrobić. Może jeszcze zagrać goniec G2, ale wtedy po prostu biorą tylko gońca. Bije tego gońca w następnym, albo bije hetmana, jak odbije w ten sposób. Ale jeżeli to po prostu oleje, nie wiem, zagra tak, żeby bronić tego pola, to jest szach, tu i mat. A jeżeli zagra taki ruch, no to grane jest w taki sposób. To jest szach, gdziekolwiek król nie odejdzie, bije wieżą na E2. Matuje za chwilę, albo gdzieś tu, albo no, nie tu, ale gdzieś, wiecie, matuje. Więc tak się skończył ten turniej. Teraz na szybko zmienię tylko scenę, bo nagrywałem ostatnio, nie zmieniłem sceny i wyszło krzywo. Taką scenę i przejdźmy tutaj. Powinno być wszystko teraz dobrze. Tak, nagrywałem bez cięć, bo później długo się ten film, wiecie, łączy, jak się połączyć dwa filmy na dwóch różnych scenach, więc zrobimy w ten sposób. To jest moja karta zawodnicza z tego turnieju. Jak widzicie, 19 oczek zarobione, 2504 ranking osiągnięty, ale jest ogromny niedosyt, dlatego że z Matiasem Bluebaumem miałem kompletnie wygraną końcówkę, co widzieliście w analizach poprzednich. Jak ktoś nie widział, polecam jeden z poprzednich filmów z tego turnieju. I też z Valentinem Bukelsem również miałem kompletnie wygraną i nawet chyba jeszcze bardziej. Chociaż według kompa bardziej była ta poprzednia, ale ta była taka bardziej po ludzku, miałem figurę więcej za pionka i po prostu zacząłem widzieć jakieś duchy. Uprościłem materiał, zredukowałem przewagę, myśląc, że będzie łatwiej. Przeciwnik się wybronił. Więc bardzo smutne, że nie wygrałem tych dwóch partii. No ale skończyłem na tym 47. miejscu. Zobaczmy jeszcze wyniki końcowe. Wygrał Hans Niemann. Wygrał ostatnią partię, którą polecam, bo była piękna. Tak technicznie gościa ograł, Velimira Ivicia. Po prostu jak ktoś 2700, kogoś 2600. Tak typowo był lepszy po prostu. Tamten też nie grał źle tej partii, ale ten był jeszcze lepszy. Także on wygrał. Na podium jeszcze Ivan Sarić, ale pewnie jest bardziej zły niż zadowolony z tego turnieju. Dlatego, że gdyby w ostatniej partii był padł remis między Hansem Niemannem a Velimirem Iviciem, Ivan Sarić by wygrał cały turniej. Jakby wygrał turniej, by za rok grał w turnieju zamkniętym. Tym turnieju, gdzie grał Carlsen, Ding i jeszcze paru mocnych graczy. No ale tylko pierwsze miejsce tam gra, więc Hans Niemann tam zagrał. Nie udało się Iwanowi tym razem. Ivanowi Sariciowi. Zobaczmy najlepszych Polaków. Najlepszy był Grzesiek Nasuta, 7 punktów, drugie miejsce Filip Cukrowski, 6,5. No i ja byłem na miejscu wśród Polaków, na trzecim, czyli na 47. 6,5 punktu jeszcze. 22. Też poza nagrodami. Jeszcze ciekawa historia. Wygrałem 200 euro, które mi przepadło, dlatego że no niestety nie czekałem na zakończenie, bo musiałbym czekać na wyniki 3 godziny. A byłem pewny, że nie mam szans, skoro byłem siódmy przed ostatnią rundą w grupie rankingowej. Okazało się, że 6 osób przeskoczyłem i wygrałem grupę rankingową, ale pozostałem bez nagrody, chociaż napiszę do organizatora, zapytam się, czy na pewno padła, ale jestem prawie przekonany, że tak.
No i kto tu jeszcze ładnie zagrał? Tomka trzeba bardzo mocno wyróżnić, dlatego że zrobił 32 oczka no i zbliżył się bardziej niż o połowę drogi do UFM-a. Trzymamy kciuki na kolejnym turnieju. Jeżeli zagra tego typu tak mocny turniej, znaczy tak dobrze ten turniej przyszły jak ten, to będziemy mieli nowego EWMA w Polsce. Pewnie wszyscy mu kibicujemy. Chyba tyle. Teraz tak mi się wydaje, że wszystko, co miałem powiedzieć, to wyczerpałem. Zapraszam na kolejne filmy. Nie będą już z tego turnieju. Jak uda mi się wybrać na jakiś mocny turniej, bo szukam teraz turniejów. Jak ktoś zna jakiś turniej w kwietniu, taki turniej, gdzie ja mam powiedzmy 20 albo niżej numer, najlepiej około 50, setnego, ale takich raczej nie ma, bo wiedziałbym. Ale nawet taki 20 numer, nie wiem, 30 numer, pierwszej dziesiątce na pewno nie, ale coś tego typu, co wcześniej mówiłem, dawajcie znać. To możecie im pomóc bardzo w zostaniu GM-em w jakimś, nie wiem, bliżej nieokreślonym czasie, dlatego że potrzebuję grać turnieje z szansą, żeby nawet nauczyć się, powiedzmy, nawet realizować przewagę z Matthiasem Bluebaumem, bo tak się zestresowałem, że za długo myślałem i nie zrealizowałem tej przewagi. Więc no, potrzebuję takich turniejów. Dawajcie znać, z chęcią się wybiorę gdzieś, jak to coś będzie. Chyba wszystko na dzisiaj i co? Trzymajcie się. Miłego wieczoru, miłego dnia, kiedy to oglądacie. Na razie.